Zapraszam na film BAXTUBE.
O, siemanko, siemanko. Chciałem się pochwalić, co w tym roku biorę na wyprawę. No niestety nie wypłynę po pierwszego czerwca w związku z tym, że jestem chory fizycznie. To znaczy, no, biorę lekarstwa, gorączka już spada, no ale nadal, nadal się utrzymuje, no więc nie chcę ryzykować, bo noce nie są takie ciepłe jak kiedyś. No i psychiczne, ale to już wie osoba ta, która może to będzie oglądać, już wie. I nie regulujcie odbiorników, to ja. Więc tak, z kuchenki, którą miałem, miałem kuchenkę gazową, zamieniłem na kuchenkę na bioetanol. Dlaczego na bioetanol? Mniej miejsca. Mniej miejsca, paliwo znacznie tańsze, można użyć denaturatu, spirytusu, ale jest za drogi, czyli raczej denaturat, nawet zwykłego paliwa. No ja akurat mam bioetanol, zakupiłem bioetanol pięć litrów, to według tego, co sprawdzałem, to naprawdę na bardzo długo starczy i nawet tylu nie wezmę. To jest zakręcanie, żeby się nic nie wylało. Tam jest uszczelka gumowa. Od razu wybrałem tak, z podstawką do garków. Taka była, taka jest. Mogłem zrobić sam, ale wolałem kupić. No to jest do zamykania, do gaszenia płomienia. Wszyscy, którzy używają takich rzeczy, to wiedzą. Pach, płomień zamknięty, jak ostygnie, dopiero wtedy zakręcamy. No ale tu wam nie będę mówił, bo nikt nie jest z was głupkiem. To jest do przygotowywania posiłków. Co sobie do tego kupiłem? W zeszłym roku wwiozłem patelnię, garnek. No kurczę, szczerze i była potrzebna ta patelnia i nie. Teraz kupiłem sobie taki zestawik. Trzy w jednym. Trzy w jednym. Czyli tak, mamy patelnię. Nie będę rozpakowywał. Patelkę, rybkę usmażę. Kawałek mięska usmażę. No, wszystko sobie zrobię w tym. Do tego mamy garnek. Czy w tym zupy nie ugotuję, wody nie ugotuję. I czajniczek, dwie szklanki. Tu w ten czajniczek wchodzą dwie szklanki. piętnaście minut sprawdzałem, gotuje się woda na tym, żeby była ugotowana.
W zeszłym roku też jak płynąłem, za każdym razem no, gdzieś się musiałem zastanawiać, bo jednak tych płynów yy, zastanawiać, zatrzymywać w jakichś marinach, bo jednak tych, tej wody było trzeba brać ze sobą, żeby yy, uzupełniać, żeby uzupełniać zapasy, szczególnie jedno miejsce jest takie, gdzie się, gdzie się y, troszkę płynie i trzeba, dobra, odłożę, teraz wam nie będę tutaj zawracał. To co, no wiadomo, typowe wojskowe niezbędniki, dwie sztuki, bo syn tym razem ze mnie będzie płynął. No pierwsza taka próbna, tygodniowa, bo muszę, naprawdę muszę, jak już puści mnie ta gorączka, skończą się antybiotyki. Dzisiaj biorę drugi, bo jeden raz na dobę, dziesięć dni, no minimum te dziesięć dni, wcześniej na pewno nie wypłynę. No może jak już się tak rzeczywiście będę czuł naprawdę dobrze, to wtedy wypłynę wcześniej. Te antybiotyki wezmę ze sobą, bo i tak resztę tabletek, które używam na co dzień, które biorę trzy razy dziennie, to muszę mieć ze sobą, także tak. No dobrze, no niezbędniki wszyscy wiedzą, jak wyglądają. Uważam, że to jest coś najlepszego, co może być. To, te noże nie są ostre, ale żeby przeciąć jakieś mięska, wystarczy. Co? No, mam dziesięć tabletek, jedna tabletka uzdatnia litr wody. Okej, zapasowe rozpałki, takie typowo wojskowe, to w razie czego, jeśli będzie gdzie jako, gdzieś możliwość rozpalenia jakiegokolwiek ogniska lub system awaryjny, bo tu są jeszcze zapałki, sztormówki niegasnące pod wodą, więc, więc yy, yy, po prostu takie coś sobie będzie leżało, czy będzie używane, nie wiem, ale no, może wszystko się wydarzyć, że będę potrzebował nagle rozpalić ognisko, żeby się wysuszyć czy coś. Taka rozpałka potrafi się palić około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut jedna, tam jest dziesięć tabletek, czyli praktycznie każde najmokrzejsze, najmokrzejsze, najbardziej mokre drzewo będę mógł tym rozpalić, żeby się ogrzać. A naprawdę są takie miejsca, gdzie nie ma ludzi, nie ma jak, żeby kto, ktoś pomógł, tym bardziej jakbym płynął sam, no to taka sytuacja jest wymagana. Do tego mam filtr, który w sumie powiem tak, ja już go używałem, już go miałem i opinie, które są o tym filtrze, na razie jest zamknięty, bo na razie go nie używam. Tak, biorę go i wiem, że mogę śmiało prze-, przecedzać, filtrować. O, będziemy mówić tu normalnie. Możemy filtrować nawet wodę z Warty przez ten filtr. Oczywiście, no nie, raczej nie zaryzykuję wypić ją bezpośrednio, aczkolwiek piłem już wodę z kałuży.
No czuć ten smak taki jest inny, no jednak czuć, bo jest, on jest, on, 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 on jest całkowicie i zabija chemię, i zabija bakterie, i za, tam te wszystkie gówna, jest ten trzystopniowy, także no nie będę wam tu opowiadał, ludzie, którzy mają takie filtry, wiedzą, o co chodzi. Picie jest, przez słomkę to jest no masakra, więc ta, z tej słomki nie będzie, to po prostu będzie przefiltrowywana woda z jednej butelki do drugiej butelki i to wszystko. Co wam mogę powiedzieć? Ja wam nie będę radził, żebyście coś takiego brali ze sobą gdziekolwiek. Jeśli macie tyle miejsca na łódce, bierzcie wodę. Ja przepłynąłem ten, tą wielką pętlę wielkopolską, <laughs> wiem, gdzie są, gdzie wypływają czyste źródełka, także wiem, ile mogę sobie wody nabrać od źródełka do źródełka. Wierzcie mi, że widziałem wodę. Nie wiem, czy jest na którymś z tych filmów, bo miałem to na tamtym kanale. Na tamtym kanale pokazywałem, bo jest, jest playlista, jak płynąłem w zeszłym roku tą łódką napędzaną elektrycznie i tam pokazałem właśnie, jak wybija, jak wybija źródełko. No, napiłem się z niego wtedy bez żadnego filtra. Woda, je, naprawdę to była chyba źródlana woda. Naprawdę taka pyszna była. Także to biorę ze sobą na pewno. No i dwie butelki plastikowe oczywiście. Kupię sobie kolę i zwykłą jakąś wodę mineralną, najtańszą, żeby mieć dwie butelki i żeby zawsze mieć te dwa litry ze sobą wody na przygotowanie. Do tego jeszcze biorę y, y, nasze polskie plusze, czyli biorę sobie tak multivitaminę, witaminę C, wapno, magnez, żelazo. I takich pięć zawsze wypijam codziennie. Czyli multiwitaminę, witaminę C, magnez, żelazo, co tam jeszcze mówiłem, bo pięć rzeczy było. No nieważne, no w każdym razie wapno, multiwitamina, magnez, żelazo, witamina C. Nie, przepraszam, zamiast multiwitaminy biorę elektrolity do nawodnienia. I takich pięć rzeczy zawsze robię sobie w takich butelkach, dwusetkach. Od samego rana zalewam to sobie i te pięć tych rzeczy codziennie sobie wypijam. Tam jest po dziesięć takich tabletek, czyli kupuję sobie dwa razy albo trzy razy, codziennie sobie wypijam. Talerzyki. Zwykłe talerzyki. Eee, zwykłe talerzyki. Unboxing. Do czego? Do wszystkiego. Do zrobienia kanapek, do zrobienia czegokolwiek. Są, są. Śmierdzą Chinami. <laughs> Akurat tu niby piszę. Wielka.
United Kingdom. Made in. No dobra, niech będzie. Może nie śmierdzi. Może nie śmierdzi, w każdym razie takie talerzyki. Ale zawiodłem się. Zaraz stanę i wam pokażę na kubeczkach, które miały służyć do przygotowania kawy, do przygotowania herbaty lub do jedzenia. Ja już zrobiłem odpowiedni wpis, ale wstanę i wam pokażę. Ojej. Ach. Taki kubeczek. Jest to kubeczek składany. Kupiłem dwa. Jeden już służy zupełnie do czego innego. Wierzcie mi, kurwa, z tego nie idzie pić. Czy kawy, czy herbaty. Jedynie zimne. Nic ciepłego. Jebie to jak kurwa małe chińskie kurwa skarpetki. Jak wlejecie do tego coś ciepłego. Nie wiem, z czego jest ten zrobiony plastik, nie wiem, czy ja tak trafiłem. Widziałem wszędzie opinie pozytywne, niestety no jak ja z tego tu sobie zrobiłem kawę, widać, że jeszcze jest resztka, została wylana, bo jakiś miała taki smak dziwny, że zrobiłem dokładnie tą samą kawę z tym wszystkim samym w domu, w zwykłym kubku, zupełnie co innego. Mówię, dobra, może coś mnie się stało, już nie jestem młodym człowiekiem, może straciłem jakiś smak albo coś dziwnego. Zrobiłem jeszcze raz to samo. Do wyjebania. To jest syf. W tym, do tego to ja mogę nasikać i, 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 i wylać. Bo to do niczego innego się nie nadaje. Także to syf. Wezmę zwykłe, normalne kubki. Jakie jedzenie będę brał? No bardziej wszystko biofiliz, bro, biofilizowane teraz. No mam, dostałem trochę paczek wojskowych. Także paczek, nie paczek wojskowych, tylko racji wojskowych. Mało miejsca zabierają, to też wezmę ze sobą. No i ryż, bo no naprawdę ja ryż bardzo lubię, szczególnie lubię go sobie ugotować z dwoma kostkami, na dwóch kostkach rosołowych. Zostawić, znaczy zagotować, zostawić, niech dojdzie do siebie, bo obiad jest obiadem, obiad jest obiadem, śniadanie jest śniadaniem, kolacja jest kolacją. No, czy chce się jeść w ogóle obiad na łódce? Wierzcie mi, że nie. Lepiej, lepiej, <laughs> lepiej się je kolację i może jakieś śniadanie, jak jest czas. Może. Jeśli ktoś ci to zrobi. Jeśli jesteś sam, to każdy wie, jak to jest. Jesz wtedy, kiedy jesteś głodny i patrzysz, co by tu szybko sobie zrobić. Taka jest prawda. Jak płyniesz sam. Jak płyniesz w dwóch, jesteś za ko- czujesz się za kogoś odpowiedzialny, to starasz się zrobić to śniadanie, starasz się zrobić ten obiad, starasz się zrobić tą kolację. Ale jeśli płyniesz sam, To przeważnie mnie wystarczyła tylko, tylko kolacja, dlatego prawie dwanaście kilo udało się z tego pa-, pasi brzucha, y, y, ściągnąć w zeszłym roku. W tym roku mam zamiar więcej ściągnąć. No, tak bym chciał mieć to siedemdziesiąt sześć, no. Zobaczymy, jak się uda. I wreszcie, żeby mi wyszedł kaloryfer na brzuchu. No, a staremu dziadkowi już nie wyjdzie, chyba że sobie tu zrobi jakiś plastik albo coś. Ale to jest głupota, dobra. Próbowałem przyśmieszkować. Yy, I co teraz? Żadne spanie w łódce. Nie ma spania w łódce. Tylko i wyłącznie namiot, albo materac, albo samopompa. Wolałbym samopompę, bo mniej miejsca zajmuje. Tu jest opakowanie od mojego namiotu. On tyle miejsca zajmuje. To jest dwójka. To jest dwójeczka. Stoi na dworze, bo spałem w nim. Testowałem właśnie y, materac, śpiwór. Przez, no praktycznie od y, zeszłej niedzieli, poniedziałek, wtorek, no to mieliśmy deszcz, słońce, deszcz, słońce, deszcz, słońce, zimno nawet było. Uważam, że sezon grzewczy powinni przedłużyć, no bo kurczę, jeszcze nawet w piecu było trzeba palić, żeby w chacie było ciepło. Czy zmarzłem? Nie. Jaki był komfort w tym śpiworze, który naprawdę nie kosztował miliony? To nie jest jakiś puchowy, tak jak wam pokazują ci wszyscy survivalowcy, buszkwardowcy. Inaczej, kiedyś kolega Witold powiedział, żebym nakręcił taki film o przetrwaniu, bo znamy się trochę czasu i wie, że no, mam bardzo potężną wiedzę na ten temat. Bardzo, bardzo. Naprawdę niekiedy większą niż niejedni, którzy mają kanał i mają po kilkaset subskrypcji, ale ja nie będę wchodził i nie będę im mówił, bo każdy ma swoje. Słuchajcie, co z tego, że macie w plecaku towaru za, nie wiem, tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące, jak nie będziecie wiedzieli, jak go użyć i kiedy go y, użyć. I co, będziecie to mieli zawsze ze sobą jako plecak ucieczkowy? Bzdura! Przyjdzie cokolwiek do czegokolwiek, to podejdzie do was ktoś, da wam w łeb, weźmie wam ten plecak i zostaniecie bez niczego. Nie na tym to polega. Nie będę wam tu opowiadał, jak się zachowywać w takich sytuacjach, plecak ucieczkowy i tak dalej, bo to jest bez sensu, żeby cokolwiek takiego y, mówić. Y, sprawy takie, <laughs> na przykład śmieszyło mnie takie coś, jak y, pokazał y, książkę jakiegoś wybitnego busz, buszkwardowca, survivalowca i pokazywał na jednym ze swoim programie, jak zrobić szybkie schronienie. Rozwieścił sznurek, wziął folię malarską, przycina, rozwiesił tą folię malarską, przyczepił z jednej strony, drugiej strony, z tyłu, z tyłu też zrobił, żeby było, z przodu małe wejście, zamykane.
Tak, robił to w idealnej pogodzie. Bez wiatru, bez deszczu. Niech to zrobił w wietrze, w deszczu. I niech mi nie pierdzieli, że to zrobił jakiś słynny bushcraftowiec, bo wiecie co? Ja już czterdzieści lat temu i ponad czterdzieści lat temu, jak chodziłem z, ojciec, z ojcem na ryby, to takie rzeczy już robiliśmy. Ten człowiek, który napisał tą książkę, jeszcze kurwa wtedy w ogóle nie żył, więc niech mi nie pierdoli o czymś, co on wielce wymyślił. I tej książce jest, że on jest, nie wiem, zrobił to jako pierwszy. Gówno prawda, myśmy worki wycinali sobie, bo wtedy nie było takich dostępów czterdzieści lat temu i każdy starszy wam to powie, że nie było takich rzeczy dostęp jak teraz, żeby mieć jakąś pelerynę. Jak się pałatkę udało z wojska załatwić, to byłeś szczęśliwy. Jak ci ktoś przywiózł coś zza żelaznej kurtyny za granicy, coś przeciwdeszczowego, to byłeś, to byłeś szczęśliwy. Więc nie pierdolcie mi wszyscy bushcraftowcy i tak dalej o obecnych rzeczach, które są, a to, co było kiedyś i było dostępne. Bo szczerze, wyzywam każdego na pojedynek. Gdziekolwiek, w jakimkolwiek miejscu możemy się spotkać. I bierzemy tylko trzy rzeczy, które ustalimy. I zobaczymy, kto dłużej wytrzyma, kto dłużej przeżyje i kto później, przykładowo po tygodniowym takim pobycie, będzie bardziej chory niż ja. Bo wy gówno wiecie, nauczyliście się książek, macie pewne pojęcie, ale nie wiecie wszystkiego. Jesteście naprawdę daleko za murzynami. Jak wam firmy dają do pokazania produkty, to wy wtedy tylko o tym wiecie i nic więcej. Naprawdę, taka jest prawda. Potraficie tylko zareklamować produkt i kasa, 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 kasa. Dej, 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 dej. Patronat very good to. To akurat nie do tego kanału, bo taki jeden właśnie też mówi tylko, że najchętniej to wszyscy mówią dej, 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 patronat very good. No, żebyś tylko patronet, no dziękujemy, ten film powstał. Wierzcie mi, naprawdę niepotrzebne są żadne wielkie pieniądze, żeby wyjść, zrobić sobie bushcraft. Mówię o bushcrafcie, bo żeby nauczyć się przeżyć w lesie, u nas, w naszym klimacie, przy naszych rzekach, przy naszych wodach, przy naszych jeziorach, to naprawdę to jest nie tydzień, nie miesiąc i nie rok, żeby się nauczyć. Ile, spytajcie się wędkarzom, ile razy poszli na dziką wodę, ile razy przyszli bez ryb. A oni wam pokażą, że rzucą kawałek żyłki i, i pół ślimaka i na to złapią rybę. No proszę was, no sam łapię i wiem, jak to wygląda. Jak ryba nie bierze, to możecie złoto rzucić. Jedynie na granat wypierdzieli. Albo jakieś z czegokolwiek z wikliny zrobione, żeby coś weszło. No ludzie, no nie wierzcie w takie bzdury. No, no, no zapraszam tutaj koło mnie na wartę, żeby ktoś mi pokazał, żeby wyklinę coś mu wejdzie, no.
Śmiechu warte. Jak chcecie być, zrobić sobie bushcraft, to naprawdę najtańsze rzeczy. Nie będziecie w ekstremalnych warunkach. Nigdy. Nie będziecie, jako bushcraft nie wybieracie się jeść, chyba że rzeczywiście jesteście już ludźmi, którzy chcą być typowo bushcraft i chodzić we warunkach skrajnych. No to jest co innego, ale najpierw nauczcie się normalnie wyjść do lasu, rozpoznać go, zobaczyć teren, gdzie można rozwiesić, rozbić namiot, gdzie można cokolwiek, bo są i ścieżki, yy, ścieżki zwierząt, i gdzie chodzą ludzie. Na to wszystko trzeba zwracać uwagę. Nie, o, tu jest fajnie, nie ma nic. Tak, ale spójrz do góry. Czy nie jest jakaś złamana gałąź sucha, czy nie wisi, która ci nie pierdalnie na łeb. No właśnie, no teraz tak co niektórzy mogli sobie pomyśleć, no nad tym nigdy nie pomyślałem. No niestety to są rzeczy, które trzeba wiedzieć, pamiętać. No i survival. Dobra, o survivalu nie będę mówił, bo to jest zupełnie co innego. Ja wam chciałem tylko pokazać, co zabieram, co biorę. No i to wszystko. Tutaj, nie wiem, czy widzicie, tutaj robię, a może go nawet kawałek z takiego małego czegoś. Robię sobie powerbank. Jest to akumulator cztery przecinek dwa wolta, sto dwadzieścia amperogodzin. Jak myślicie, naładuje mi telefon, y, y, aparat fotograficzny GoPro? Chyba tak, nie? No oczywiście do tego jeszcze muszę jakieś tam podzespoliki zrobić i będzie. A jakieś pudełko wydrukować na drukarce trzy D. Naprawdę. No i co, no, bałagan jest jak jest, pokazałem wam. Jeszcze raz dziękuję. Namiotu wam nie będę pokazywał, to tam będziecie widzieć, jak będę robił jakieś reakcje spłynięcia, ale już niedługo. No teraz to, to naprawdę przez te kilka dni to no, no, no nie dam rady, bo naprawdę czuję się fizycznie fatalnie, psychicznie też mnie coś dobiło. Pozdrawiam tą osobę, która mnie tak dobiła. No i tyle. Trzymajcie się i hejka.